Peppa włączyła starą płytę. Wesoła melodia nagle zaskrzypiała i zwolniła. Stare piosenki pamiętają więcej niż słowa. Cienie wyciągnęły się do Peppy. Na ekranie telewizora sylwetka pana Melodiusa. Szept z głośnika: Peppo, George'u, na scenę. Z głośnika popłynęła czarna smoła. Ze środka głośnika wyskoczyła macka smoły. Peppa odskoczyła. Cień gramofonu urósł po sufit w kształcie Melodiusa. Dyrygent wzywa orkiestrę. Peppa pobiegła na górę. Smoła goniła ją. Schody falowały jak woda, cienie poręczy. Na półpiętrze Peppa obejrzała się. Na dole stał Melodius. Machnięcie jego kolca. Peppa wpadła do pokoju dziecka, trzasnęła drzwiami. Nagle rozległo się pukanie. Schronienie? A może scena? George zastygł. Zabawki drgnęły równocześnie. Tapeta, pulsujące nuty, sufit, zwisające macki. George się odwrócił. Czarne oczy. Mechaniczny uśmiech. Drzwi się otworzyły. Widmowa mama. Jej twarz rozmazana, usta, wyjąca melodia. Dyrygent jest zadowolony z nowych głosów. Peppa rzuciła się do drzwi. Mama chwyciła ją mackowatymi rękami. George wstał i wciągnął Peppę do środka, gdy zabawki ich otaczały. Korytarz, smoła zalała okno, schody, ściany pokoju, pulpity nutowe. Dyrygent znalazł solistów. Smoła oplotła Peppę, puste oczodoły, szkarłatne światło. Melodius machnął kolcami. Mama i George otworzyli usta, a rozległ się ogłuszający wycie. Peppa szarpała się w rytmie. Smoła zasłoniła jej oczy. Peppa weszła do sklepu. Panna Królik stała przy automacie, naprawiając coś. Zwróć uwagę na lustro na ścianie. W jego odbiciu inna panna Królik. Czarne oczy, usta rozciągnięte od ucha do ucha, czarna ciecz spływająca z kącików. Peppa powiedziała niespokojnie: Panno Królik, coś jest nie tak. Panna Królik podeszła do lustra. W jej odbiciu ten sam przerażający uśmiech. Jej twarz na chwilę zlała się z odbiciem, czarne oczy, szeroki grymas. Złudzenie światła, haha, powiedziała beztrosko. Peppa zauważyła lustrzaną szkatułkę na ladzie. W środku była pusta, dno stanowiło lustro. Ale w odbiciu szkatułki nie Peppa, lecz wijące się czarne macki sięgające w dół. To nie było okno, to były drzwi. Peppa upuściła szkatułkę i rozbiła ją. Z odłamków zaczęła sączyć się czarna ciecz, a cienkie macki wypełzały na zewnątrz. Przerażona Peppa pobiegła głębiej do sklepu i wskoczyła do ciemnego zaplecza, zatrzaskując drzwi. Na tylnej ścianie duże antyczne lustro przykryte zakurzoną tkaniną. Tkanina drgnęła, jakby ktoś oddychał za nią. W lustrze nie Peppa, lecz jej zniekształcona wersja. Czarne oczy, szeroki, nienaturalny uśmiech. Odbicie Peppi wyciągnęło rękę przez lustro. Jej palce kapały czarną cieczą.
Prawdziwa Peppa powoli podeszła do przodu z szeroko otwartymi oczami. Nie poruszała się sama. Peppa wyszła z zaplecza. Uśmiechała się, ale jej oczy błysnęły na czerwono przez ułamek sekundy. Czarna kropla spłynęła z kącika jej ust. Na podłodze leżał odłamek lustra. W nim to samo przerażające odbicie Peppy, migoczące. Wesołe miasteczko tętniło światłami i głosami. Kolorowe stragany kusiły słodyczami. Peppa ciągnęła dziadka za rękę w stronę najjaśniejszego stoiska. Półki uginały się od figurek labubu. Wszystkie uśmiechały się identycznymi ustami. Jedna złota figurka stała osobno. Jej karmazynowe oczy śledziły każdy ruch Peppy, a potem powoli do niej mrugnęła. Za ladą stał wyniszczony sprzedawca, blady jak papier, z uśmiechem zbyt szerokim, zbyt zębatym. Peppa błagała dziadka, by wygrał dla niej złotą figurkę. Kiwnął głową i ruszył gładko. Wrzucił piłkę do automatu. Ta trafiła w cel. Figurka spadła do tacki. Dziadek ją podniósł. Jego wzrok zrobił się nieobecny. Sięgnął do kieszeni i wyciągnął nie jedną, lecz dziesiątki identycznych złotych labubu, które rozsypały się po dywanie. Szeptał bez końca. Więcej trzeba. Pełna kolekcja jest wymagana. Na zewnątrz ludzie z nagrodami zamarli w miejscu. Na ich twarzach zastyły puste uśmiechy. Peppa pobiegła w ciemność. Alejka za wesołym miasteczkiem była cicha i mroczna. Migające światło latarni oświetliło złowrogą postać. Tego samego sprzedawcę. Ale teraz jego ciało składało się z setek połączonych figurek. Poruszały się, trzeszczały, zęby klikały. Obok stał dziadek, którego skóra zrobiła się szara i twarda. Uśmiech zastygł na zawsze. Jego szklane oczy patrzyły w pustkę. Sprzedawca wyciągnął dłoń, trzymając figurkę, z twarzą przypominającą Peppę, z żarzącymi się karmazynowymi oczami, z ustami rozciągniętymi w nienaturalny grymas. Peppa poczuła lodowaty chłód na opuszkach palców. Skóra na jej dłoni stała się gładka i błyszcząca. Setki potworów o karmazynowych oczach patrzyły na nią. Ciszę rozdarło ostre klik. Szczęka figurki z twarzą Peppy zatrzasnęła się na zawsze. Wieczór. Rodzina spacerowała pustym brzegiem morza. Fale delikatnie obmywały piasek. Na klifie mrugała latarnia morska, jednostajnym białym światłem. Peppa i George zbierali muszelki. Biały promień latarni przesuwał się wzdłuż wybrzeża. Nagle zmienił kolor na jaskrawo-czerwony. Padł na piasek, zaledwie metr od George'a. Miejsce, które oświetlił, natychmiast zczerniało. Czarna plama zaczęła się obracać. Uformował się wir.
Piasek syczał, wciągany w głąb. Z wnętrza wiru wystrzeliły macki. Wyglądały jak kryształy, ale były giętkie i lepkie. Jedna z macek owinęła się wokół kostki George'a. George krzyknął. Próbował wyrwać nogę. Latarnia zaczęła mrugać chaotycznie. Czerwone promienie przeszywały brzeg i klif. Promień, który trzymał George'a, rozbłysnął jeszcze jaśniej. George przestał się opierać. Jego wzrok zrobił się pusty, szklisty. Zaczął iść w stronę wiru jak maszyna. Mama i tata ruszyli w jego stronę, ale ich ruchy nagle zwolniły. Stały się lepkie, jak we śnie. Skóra na ich twarzach zaczęła tracić kolor. Szarzała. Peppa pobiegła za nimi krzycząc, ale jej głos był stłumiony, jakby dochodził spod wody. Czerwony promień latarni odnalazł mamę i tatę. Zadrżał nad nimi. Ich ruchy zwolniły jeszcze bardziej. W ich oczach zniknęło skupienie. My się powiększał. Czarne macki wyciągały się po kolejne ofiary. Peppa wyprzedziła rodziców i rzuciła się ku schodom latarni. Musiała zatrzymać to światło. Czerwony promień podążył za nią, uderzając w pobliski klif. Skała zczerniała i zaczęła się kruszyć. Peppa wpadła do okrągłego pomieszczenia na szczycie. Jedna ze ścian była zajęta przez ogromną soczewkę latarni. Na środku znajdował się panel sterowania ze starą dźwignią. W rogu, zlewając się z cieniami, siedział strażnik. Jego twarz była ukryta pod kapturem. Mruczał cicho. Jego głos był zachrypnięty. Przypominał szum morza w muszli. Wołają. Światło prowadzi. Peppa podbiegła do panelu i złapała za dźwignię, by zmienić kierunek promienia. Nagle strażnik gwałtownie podniósł głowę. Jego oczy były całkowicie czarne, głębokie jak otchłań, pochłaniające światło. Cienie w pokoju zgęstniały wokół niego, jakby żyły. Nie wyłączaj światła! Jego głos stał się głośniejszy, zniekształcony. Wstał, poruszał się gwałtownie, nienaturalnie. Peppa szarpnęła dźwignię z całej siły. Strażnik rzucił się w jej stronę. Cienie za nim wyciągały się jak macki. Dźwignia zaskrzypiała. Mechanizmy jęknęły. Krwisto-czerwony promień zgasł. Przez chwilę zapanowała ciemność. A potem promień zapłonął ponownie, ale tym razem był oślepiająco czarny. Nie światło, lecz brak światła, który rozdzierał noc. Peppa wybiegła na wąski balkon otaczający latarnię. Czarny promień uderzył w plażę poniżej. Spojrzała w dół. Na brzegu w samym centrum czarnego światła stali mama, tata i George. Ich sylwetki świeciły słabo, szaro, na tle absolutnej ciemności. Tata. Jego kontur rozmywał się, ramiona wyciągnięte w stronę Peppy rozpadały się w ciemność. Mama. Kontury ciała stawały się przezroczyste, rozmyte. Twarz przypominała bladą maskę. George. Mała postać drżała, prawie niewidoczna poza konturem głowy.
Na piasku pod nimi pulsował ogromny czarny wir. Rozszerzał się, piasek wokół niego kręcił się jak w lejku. Z wnętrza wiru wystrzeliły czarne macki, oplotły nogi mamy, taty i George'a. Zaczęły ich wciągać w dół. Rodzina nie stawiała oporu. Powoli zapadali się w ciemność. Ich sylwetki topniały, rozpadały się na cząsteczki i znikały całkowicie. Nagle promień z latarni szarpnął się, wycelował prosto w Peppę na balkonie. Peppa odskoczyła, uderzając plecami w drzwi prowadzące do wnętrza latarni. Drzwi były zamknięte od środka. Ciężkie uderzenia wstrząsnęły nimi z drugiej strony. Cienie na balkonie zgęstniały. Wypełzały z rogów, sięgając ku Peppie. Promień latarni pełzł po podłodze. Zbliżał się do jej stóp. Z czarnego wiru na plaży dobiegł szepczący zlepek tysięcy głosów. W jego środku Peppa usłyszała ostatni, zniekształcony krzyk swojej rodziny. Peppa stała przy bramie. Nagle usłyszała szept z echem wielu głosów. Peppa weszła do ogrodu. Podeszła do centralnej jabłoni. Jej korzenie wystawały z ziemi. Gałęzie drzewa nagle szarpnęły się. Uformowały ogromną, rozdziawioną paszczę w pniu, z której wydobywał się rosnący szept. Liście jabłoni natychmiast zczerniały, opadły, zmieniając się w czarny pył. Nagie gałęzie skręciły się jak kościste palce. Wyciągnęły się w stronę Peppy. Ona odskoczyła, rozejrzała się i zobaczyła babcię świnkę idącą prosto do drzewa. Babcia świnka zatrzymała się przed drzewem paszczą. Na jej twarzy zastygł uśmiech. Czarne macki przypominające korzenie wybuchły z ziemi u podstawy i oplotły nogi babci. Dziadek świnka wyszedł na zewnątrz. Krzyknął i rzucił się ku babci. Chwycił ją za ramiona, próbując odciągnąć. Nowe macki wystrzeliły z paszczy drzewa. Oplotły ramiona, szyję i tors dziadka. Jego oczy zaszkliły się grozą. Paszcza drzewa otworzyła się szerzej. Macki zaczęły wciągać babcię i dziadka do pnia. Peppa wyrwała się i pobiegła przez ogród do domu. Trzasnęła drzwiami za sobą i oparła się o nie. Serce waliło jej dziko. Korytarz był ciemny, zasłony w oknach szczelnie zaciągnięte. Cisza. Babcia siedziała na sofie, patrząc na Peppę. Jej skóra była szara i popękana jak kora. Zamiast rąk suche, sękate gałęzie. Z jej ust wydobywał się cichy szept, część chóru. Peppa pobiegła do kuchni. Tam był dziadek. Jego ciało pokrywały czarne żyły jak korzenie. Jego ręce zamieniły się w splątane kępy cienkich korzonków. Jego oczy były zaszklone i bez życia. Potworne korzenie wolno wyłaniały się ze szczeliny w podłodze. Gęsta kula czarnych, lśniących korzeni grubości dłoni. W jej centrum żarzyły się dwa mętne czerwone punkty jak oczy. Peppa przycisnęła się do zamkniętych drzwi wejściowych, gdy pokręcone postacie babci i dziadka zbliżały się ku niej. Światło wewnątrz zgasło, pozostały tylko świecące czerwone oczy potwornych korzeni. Ostatnim, co usłyszała Peppa, były zlewające się szepty chóru.
Głosy bliskich, głośniejsze niż wszystkie inne.